Siema, jestem Slender i dzisiaj wam pokażę, jak zrobić expiarkę Mob Grindera. Już jedną expiarkę zrobiłem, ale tamta była taka, no już jakby te butelki było ciężko zdobyć, więc pokażę wam taką w miarę tradycyjną, a więc musimy zbudować tutaj platformę, taką ja zbudowałem ją 9x9. Możecie sobie zrobić inną, nie wiem, 7x7, nawet, no, możecie zrobić 5x5, chociaż taka jest najlepsza według mnie. Tutaj sobie już wyznaczyłem środek. A więc teraz się budujemy 23 bloki do góry, jakby od tej platformy. Ok, gdy już mamy to zrobione, to teraz robimy sobie tutaj takie coś. Zobaczcie, czekajcie, ja wam pokażę, jak to trzeba zrobić takiego. Budujemy się o w ten sposób, tutaj się w ten sposób dookoła obtaczamy to sobie. Cyk, cyk, cyk. Ok, jak już to mamy obtoczone, to teraz od każdego z tych rogów tutaj budujemy po 8, jakby tutaj od tego budujemy tutaj o w ten sposób, nie? Tak 8 razy, tak no wiecie. No. Dobra. Ok, jak to mamy, teraz robimy z tego takie tunele w ten sposób, o. Odtąd budujemy sobie w ten sposób, ok. Ok, jak już to zrobiliśmy, to teraz musimy tutaj zrobić podłogi na nasze moby. O tutaj. Spokojnie to wszystko da się jakby zrobić na kreatywnym, znaczy na przetrwaniu, ale ja to robię na kreatywnym, żeby po prostu było szybciej, żeby to się milej oglądało.
Ok, jak już to zrobiliśmy, to teraz możemy przejść dalej i zbudować tutaj, jakby zbudować tutaj to całe budowanie. Tutaj musimy je zrobić, wiadomo, na dwie kratki, bo inaczej endermany będą nam się spawnić, a i jeszcze tutaj przy tych jakby tych wlotach takich na zombie, to tutaj i na resztę mobów, to tutaj trzeba na 3 zrobić. Ok, dobra, przechodzimy do budowania. Ok, i teraz budujemy tutaj dach. Także tutaj trzeba, o, jeszcze tutaj dobudujemy sobie coś takiego. Ok, teraz jeszcze tylko potrzebujemy tutaj wlać wodę. Chwila. A no ta. Okej, tutaj się trochę pomyliłem w obliczeniach. I no dobra, ale działa normalnie.
Okej, dobra. Jeszcze tutaj się to wyleje. No dobra, może być też 9, po prostu trzeba potem tutaj trochę wcześniej nalać, no ale jest dobrze. Teraz tutaj będą się moby spawnić, tutaj będzie wszystko, powinno być chyba git. No, to powinno być wszystko git. Teraz tylko skaczemy o tutaj. Niszczymy to. Ok, teraz pod sam koniec jeszcze obudowujemy to wszystko. Okej, dobra, coś mi się chyba zepsuło w nagrywaniu, no ale powinno chyba wszystko działać, dobra. Ja zaraz się będę na to wszystko przełączać. Okej, słuchajcie, coś mi się w nagrywaniu zepsuło, ale już nam pierwsze moby spadają, czyli wszystko działa. Ja to zostałem na jakieś 20 minut i co 20 minut wrócę. Będę tutaj machać myszką, żeby mi się nie wyłączyło. Okej. A, no tak, musiałem się w czymś pomylić. Dobra, słuchajcie, pomyliłem się w tym. To jest taka expiarka właśnie do... Znaczy, to nie jest expiarka, to jest takie do zbioru prochu, linek, zgniłych mięs i tak dalej. To nie jest to, co ja chciałem wam pokazać. Znaczy, to myślałem, że to będzie trochę inaczej działać, <laughs> przepraszam. Czekajcie, zaraz wam pokażę. Znaczy, to po prostu trzeba zrobić niżej i wtedy zabijasz te moby ręcznie, one tam będziesz je mieć... A w sumie to zaraz wam to pokażę, czekajcie, mam pomysł. Okej, po prostu to podwyższyłem i teraz zaraz włączę. Znaczy teraz jakbyście sobie włączyli ten tryb przetrwania i tak dalej, to byście się musieli klepać ciągle z tymi mobami. No i po prostu będziecie się z nimi klepać, no i będziecie zdobywać tego expa, tak? No to jest taka farma na expa, jakby to jest bardziej farma na moby. No ale może być, no nie wiem, no to już chyba było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się spodobało, napiszcie, jak podoba wam się mój montaż, a ja już kończę, cześć.